Otwarty mikrofon, Radia Opole.
Poseł Prawa i Sprawiedliwości pani Katarzyna Czochara jest państwa i moim gościem. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam wszystkich radiosłuchaczy bardzo serdecznie.
I pani poseł w nowej roli, chociaż już kiedyś przewodniczyła strukturom Prawa i Sprawiedliwości w naszym regionie, teraz troszeczkę inaczej, bo ten okręg taki zachodni, można by powiedzieć, pani przejmuje stery.
Tak. To jest okręg 51, w skład tego okręgu wchodzi 5 powiatów: powiat prudnicki, nyski, brzeski, kluczborski i namysłowski.
Mhm. To są powiaty, które dobrze chyba pani zna, Prudnik zwłaszcza.
No ja mogę powiedzieć, że jednak całe województwo odwiedzam bardzo często, nawet takie bardzo małe miejscowości, także województwo znam, a te powiaty również bardzo dobrze są mi znane.
Jak teraz będzie wyglądała praca tych struktur? Jakie ma pani plany co do tych wszystkich powiatów?
No przede wszystkim w najbliższym czasie zamierzam odbyć szereg spotkań z tymi wszystkimi członkami tychże struktur powiatowych i terenowych, bo takowe też funkcjonują. Terenowe to są jak gdyby takie bardziej ukierunkowane na gminach. No, również będę spotykać się z szefami struktur terenowych, z samorządowcami. No, okres ten wakacyjny, mnóstwo pracy, naprawdę bardzo dużo pracy.
Bo dzisiaj pierwsze spotkanie, jeśli mogę zdradzić, w Nysie.
Nie, w piątek miałam już u siebie w Prudniku.
No tak, w Prudniku oczywiście były też kwiaty, było takie przywitanie chyba też w tej nowej roli.
Pogratulowanie.
Pogratulowanie. No a dzisiaj Nysa.
A dzisiaj Nysa. Zamierzam w tym tygodniu jeszcze odbyć spotkanie w piątek w Brzegu, no i tak kolejne powiaty w następnym tygodniu.
Mhm. Czyli z szefami, z wszystkimi członkami tych struktur, którzy w danym powiecie, w danych gminach są.
Tak. Mhm.
Będzie wymiana być może niektórych szefów?
O tym na pewno nie rozmawiamy, nie będę takich decyzji absolutnie podejmować. Jeżeli już, to będziemy rozmawiać na sprawy dotyczące problematyki, jaka pojawia się w poszczególnych powiatach, w tych takich małych miejscowościach, ale też na temat poprawy funkcjonowania naszych struktur Prawa i Sprawiedliwości.
No właśnie, jakie są oczekiwania wobec tych struktur?
To znaczy, bo teraz nie chciałabym wiedzieć, że na pewno dobrze zrozumiałam Pani pytanie, dlatego proszę je bardziej.
Czego pani oczekuje od struktur? No bo jak rozumiem, trochę jesteśmy w takim czasie nieoficjalnej kampanii wyborczej, więc jak rozumiem, no to tej pracy takiej wytężonej, tak?
Zgodnie z tym, co się mówi, kampania przedwyborcza rozpoczyna się dzień po wyborach.
Mhm.
Czyli tak naprawdę jesteśmy cały czas w trakcie kampanii. Każda jedna rzecz, każde jedno działanie, które podejmowane jest przez jakiegokolwiek polityka, jakiejkolwiek opcji politycznej, w tym też również Prawa i Sprawiedliwości, to jest również działania kampanijne. Także nie mówmy, że kampania teraz się rozpoczęła, bo ona trwa cały czas. No i myślę, że na pewno z mojej strony będzie rozmowa i takie no, wspieranie działaczy Prawa i Sprawiedliwości do większego zaangażowania się w pracę w terenie.
Mhm. Czyli co, będą spotykać się z ludźmi, rozmawiać z nimi? Taki jest plan, takie zadania będzie pani stawiała?
Między innymi.
Mhm. Przyszłe wybory. Mówi się trochę, że będą one takie przełomowe. Czy pani też to tak ocenia?
Przełomowe? Proszę rozwinąć.
No, przełomowe. Mamy już parę kadencji Prawa i Sprawiedliwości, sporo wyborów wygranych. Opozycja też zbiera szyki.
Parę kadencji, jeśli chodzi o parlamentarne, jest teraz obecnie druga kadencja.
Parlamentarne dwa.
Oczywiście ja osobiście, nie tylko ja, wielu polityków Prawa i Sprawiedliwości na czele z prezesem Jarosławem Kaczyńskim wierzymy w to, że możemy jak najbardziej wygrać kolejne wybory. Jesteśmy pierwszą partią polityczną po 1989 roku, która zgodnie ze wszystkimi swoimi obietnicami, patrząc na to, co było w zapowiedziach w 2015 roku, wszystko, absolutnie wszystko zostało zrealizowane. Mało tego, wiele innych jeszcze programów różnego typu w różnych obszarach, nie tylko prospołecznych, ale takich prorozwojowych, gospodarczych zostało wdrożonych. I osobiście uważam, że jesteśmy jedyną opcją, która gwarantuje w dalszym ciągu rozwój państwa polskiego i wspieranie społeczeństwa, tak aby mogliśmy rzeczywiście żyć godnie. Oczywiście ta druga kadencja Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy nie jest łatwa. Jest
Chyba troszkę trudniejsza niż ta pierwsza.
troszkę? Nie, <laughs> o wiele, o wiele, o wiele trudniejsza, bo pamiętajmy, że 2 lata okres pandemii, lockdown miał ogromny wpływ na to, co dzieje się na rynkach ogólnoświatowych i w tym również w naszym kraju.
O wiele.
Dodatkowo również działania wojenne, które odbywają się na chwilę obecną na Ukrainie, mają też ogromny wpływ na sytuację gospodarczą w naszym państwie, na inflację i na te wszystkie trudności, z którymi boryka się każdy z nas i ja też. Natomiast pragnę podkreślić, że pan premier Mateusz Morawiecki, cały rząd, robimy wszystko, aby w wielu takim Tendencjom niekorzystnym dla naszego społeczeństwa, dla naszej gospodarki zapobiegać i to też czynimy, zapobiegamy. Chociażby szereg wprowadzonych programów antyinflacyjnych, czy też innych. Także <clears throat> jest w tym kierunku też bardzo duży nacisk. A pomimo tego, pomimo tej bardzo ciężkiej sytuacji, proszę zauważyć, jakie też potężne środki chociażby skierowane są na teren województwa opolskiego, na te wszystkie, nawet najmniejsze samorządy, potężne środki, które wspierać będą infrastrukturę drogową, które będą wspierać opolskie szpitale,
Mówimy o Polskim Ładzie w tej chwili, w ostatnim rozdaniu.
o polskim, oczywiście o Polskim Ładzie, ale nie tylko, bo przecież tych programów tak naprawdę jest o wiele, wiele więcej, bo jeszcze jest Fundusz Dróg Samorządowych, jeszcze są środki chociażby w ramach Ministerstwa Pracy na tworzenie różnego typu placówek o charakterze społecznych, czy też standaryzację takich placówek, czy też na projekty miękkie. Jest Ministerstwo Sportu, Ministerstwo Polityki Regionalnej, Ministerstwo Kultury. Tutaj mamy potężne środki, też historyczne środki na ochronę zabytków naszych, tutaj chociażby na terenie województwa opolskiego. Także tych środków jest naprawdę mnóstwo, a oprócz tego cały czas nieustannie idą te środki kierowane prospołecznie, jak 500+, Maluch+, Wyprawka+, za chwileczkę będą wypłacane 14. emerytury. Równorzędnie też podkreślam, oprócz 13, 14 emerytury przecież są też podwyżki, rewaloryzacja rent i emerytów. I to nie jest tak jak za rządów Platformy Obywatelskiej, jak za rządów Donalda Tuska 3 złote albo 6 złotych, bo niestety takie podwyżki wtedy były. Też pragnę podkreślić, że zgodnie z zapowiedziami i zgodnie z tym, co chcieli emeryci, czyli zerowy VAT od emerytów, dzisiaj to się dzieje. Proszę zobaczyć, że tak naprawdę wszystko, absolutnie wszystko, o czym mówiliśmy, o czym mówiło społeczeństwo, zostało wprowadzone i wdrożone. Dzisiaj zaczynamy ponownie rozmawiać, spotykać się z mieszkańcami, w naszym przypadku oczywiście województwa opolskiego, po to, aby poznać szerzej, dokładniej, szczegółowo problematykę i z tymi problemami kolejnymi, które się pojawiły, stawić im czoła.
Mhm. Te wszystkie programy, ten ogrom pieniędzy właściwie, jaki też pani wymieniła, myśli pani, że to przełoży się na to, że Prawo i Sprawiedliwość będzie w województwie miało jeszcze więcej zwolenników?
Ja jestem o tym przekonana, bo przecież ja też jestem posłem, który nie zamyka się w swoim biurze i jestem nieustannie w terenie, spotykam się z ludźmi zarówno z miast, jak i wsi i słyszę naprawdę bardzo pozytywne opinie i wiele osób twierdzi, że gdyby dzisiaj w tej sytuacji, tak ciężkiej sytuacji, sytuacji pandemicznej, popandemicznej, sytuacji wojny, gdyby rządziła Platforma, to byłoby już po nas. Takie słowa padają z ust mieszkańców województwa opolskiego.
To takie dość zdecydowane oceny.
Bardzo mocno zdecydowane i to tylko pokazuje, że mamy bardzo duże poparcie i myślę, że będzie dobrze.
A jak pani poseł rozmawia z mieszkańcami, z samorządowcami też, no bo przecież widzimy te spotkania chociażby w mediach społecznościowych, no to co oni mówią, jak oni reagują na te programy, na ten ogrom pieniędzy, który spłynął do województwa?
No oczywiście są szczęśliwi. Oczywiście są szczęśliwi. To nie, i powiem tak, bez względu na to, kto jaką opcję prezentuje. Bo są przecież samorządowcy i na terenie województwa opolskiego jest większość przedstawicieli Platformy Obywatelskiej, czy też PSL-u. Tak naprawdę jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość tutaj na terenie województwa opolskiego, to możemy mówić o przedstawicielach w trzech powiatach, powiat nyski, brzeski i namysłowski. Pozostała część to już są samorządowcy albo z jakichś komitetów niezależnych, albo właśnie ugrupowania Platformy Obywatelskiej, PSL, Mniejszości Niemieckiej i bez względu na to, kto jakie barwy reprezentuje, Polska jest jedna, Opolszczyzna jest jedna i my tutaj nie patrzymy i nie robimy żadnych podziałów i naprawdę wszyscy są bardzo mocno wspierani finansowo i są szczęśliwi z tego powodu samorządowcy, że po tylu latach, bo przecież niektóre inwestycje czekały 30-40 lat, pani redaktor.
Opozycyjne.
Są takie inwestycje, które czekały 30-40 lat i dzisiaj za rządów Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy takie inwestycje mogą być realizowane. Chociażby dobry przykład podam Gogolin. 30 lat CPN. Czekał 30 lat CPN na to, żeby mógł powstać. To za rządów Prawa i Sprawiedliwości CPN w Gogolinie powstał.
Tak aż trudno sobie wyobrazić, że nie ma stacji benzynowej na jakimś obszarze.
No, ale takie kuriozalne sytuacje niestety się zdarzały. Do tej pory są jeszcze takie właśnie sprawy zaszłe, wieloletnie i my te wszystkie sprawy, te takie najmniejsze, te maluczkie rozwiązujemy, nie zapominając jednocześnie o tych wielkich, strategicznych inwestycjach, chociażby tak jak tutaj na terenie województwa opolskiego, ja będę przypominać, bo dla mnie, kiedy byłam w pierwszej kadencji, kiedy byłam też szefową Prawa i Sprawiedliwości na Opolszczyźnie, to te obwodnice dla mnie były jak niepodległość. I o te wszystkie obwodnice też walczyłam. No oczywiście nie tylko ja sama, bo tu wszyscy wspierali te działania i pan poseł Antoni Duda i pan poseł Bartłomiej Stawiarski, czy też minister Patryk Jaki, czy też wojewoda ówczesny opolski Adrian Czubak, pani Wioletta Porowska, pan Sławomir Kłosowski. Tu naprawdę była jedność i w tym kierunku wszyscy razem szliśmy i osiągnęliśmy ogromny sukces. 10 obwodnic, potężne środki, potężne inwestycje, ale to wszystko po to, aby poprawić standard życia mieszkańców poszczególnych miast, wsi, miasteczek.
Mhm. Co pani będzie w tej chwili pilotowała, co jest takim najważniejszym w tej chwili zadaniem, inwestycją?
No, na pewno w dalszym ciągu, żeby jak gdyby były realizowane zgodnie z harmonogramem te obwodnice, które są w realizacji, ale takiej dokumentacyjnej, czyli mam na myśli obwodnicę wschodnią Prudnika, obwodnica Siedziny, obwodnica Brzegu wraz z przeprawą mostową i obwodnica Lędzin. Bardzo ważne też są elementy infrastruktury kolejowej, między innymi odcinek Racibórz-Nysa. To jest też bardzo ważny odcinek. Nie tak dawno mieliśmy wspólną konferencję z wojewodą opolskim. Nie ukrywam, że pojawiły się też nowe, oczywiście w dalszym ciągu jest też temat Aleksandrówki, wiele osób pewnie o tym zapomniało, natomiast ja niestety wbrew temu, co niektórzy myślą, nie zapomniałam. Pojawiają się kolejne problemy. Nie chcę tutaj jak gdyby niczego sugerować, natomiast tak jak mówiłam już wcześniej, że aby Aleksandrówka mogła spełnić wymogi między innymi też unijne, bo ona została całkowicie zamknięta, należało dodatkowo dobudować, zresztą to Państwo też mieliście okazję widzieć, dodatkowe skrzydło. Gmina Głuchołazy przygotowała, wykonała mnóstwo pracy, dokumentacji takiej niezbędnej. Ta dokumentacja musiała trafić do pewnych instytucji państwowych, między innymi do tak zwanej instytucji jak RDOŚ. No i proszę, który podlega pod marszałka województwa opolskiego, pana Andrzeja Bułę.
Mhm.
I niestety RDOŚ ten dokument odrzucił. Ale ja oczywiście nie poddaję się i w tej sprawie składać będę pismo do Ministerstwa Klimatu. Dokładnie w tej sprawie RDOŚ odrzucił tą jak gdyby propozycję ze względu na to, iż Budynek znajdować się będzie zbyt blisko ściany, tak w skrócie, mówię w skrócie, zbyt blisko
No właśnie, bo czy są jakieś powody podane?
ściany lasu. No oczywiście dawny, stary temat to też jeszcze pociąg czeski, no i wiele takich jeszcze też mniejszych innych spraw.
Czyli pani poseł pilotuje po prostu te rzeczy na bieżąco, co do których się zobowiązała. No bo obwodnica Prudnika, o tym też często nie raz, nie dwa rozmawiałyśmy. No w tej chwili takie prace, których nie widać, czyli ta papierologia, jak to się mówi.
No tak, i to tak zazwyczaj niestety mieszkańcy Opolszczyzny Polski myślą, że jeżeli nic się nie dzieje, nie ma jakiejś budowy, nic nie ma koparek, pracowników, nie wiem, murarzy czy drogowców, to tam się nic nie dzieje.
Nie ma tej łopaty wbitej. Mhm.
Mówią dużo, ale tak naprawdę przecież tam się nic nie dzieje. No dzieje się, dzieje i tak jak w sytuacji tych wszystkich obwodnic się dzieje, w sytuacji, tak jak już mówiłam, Aleksandrówki też się dzieje. No niestety tutaj, tak jak już wspomniałam, stało się tak, jak się stało, ale tak jak już mówiłam wcześniej, będę kierować teraz to w kierunku ministerialnym i zobaczymy, jaki będzie efekt
Mhm.
tych działań. Mam nadzieję, że będzie to pozytywny zwrot i że rzeczywiście będziemy mogli przejść do kolejnych działań, bo bez zmiany studium, bo tu mówię o zmianie studium zagospodarowania przestrzennego w Jarnołtówku, tego tematu nie da się zrealizować, czyli nie da się rozbudować Aleksandrówki i też nie da się ominąć pewnych instytucji państwowych, które wyrażają zgodę lub nie.
Mhm. Mhm. To troszkę chyba się przedłuży w tej chwili ten cały proces.
No na pewno się to przedłuży, na pewno to się przedłuży, no tak czasami w życiu bywa. Myślę, że najważniejsze, ja zawsze powtarzałam to, że w życiu nie ma żadnych porażek, a jeżeli ktoś zrzuca kłody pod nogi, i to mówię też do radiosłuchaczy, to najlepiej z tych kłód budować sobie schody, wtedy będzie łatwiej wejść do góry.
No proszę. Pani poseł, temat numer jeden i chyba problem, czy też wyzwanie numer jeden, z którymi się mierzą wszyscy, inflacja. Opozycja mówi, skończy się PiS, skończy się drożyzna. Tak powiedział Donald Tusk w Radomiu w sobotę, kiedy była konwencja Platformy Obywatelskiej.
Ojej. Przyjechał Donald Tusk na białym koniu, w ręku ma czarodziejską różdżkę i tą różdżką wszystko zmieni. Pani redaktor, szanowni radiosłuchacze, to co już mówiłam też wcześniej, ta sytuacja, z którą teraz polski rząd, prezes Banku Narodowego boryka się, to jest efekt właśnie nie tylko tej ciężkiej sytuacji popandemicznej, ale też jest to wynik tych działań wojennych i polityki, bo tutaj też trzeba to jasno podkreślić, że od dłuższego czasu była prowadzona polityka poprzez prezydenta Rosji Władimira Putina, który Spowodował kryzys i to kryzys ogólnoświatowy. No przecież nie tak dawno, już nie pamiętam dokładnie, może będzie to około 2 miesięcy, może troszeczkę więcej, prezydent Stanów Zjednoczonych na swoim Twitterze wyraźnie napisał, że za wzrost inflacji ponosi właśnie Władimir Putin. I to, co się dzieje teraz u nas, to nie jest wina złych rządów pana premiera, ministrów, prezesa Banku Narodowego. To jest po prostu wynik tego, co tak naprawdę dzieje się w ogóle w Europie i na świecie, bo przecież jeśli chodzi o inflację, to czy tej inflacji nie ma, nie wiem, w Holandii, w Niemczech, w innych państwach Unii Europejskiej? Nie, no przecież ona jest też bardzo, bardzo wysoka, bardzo wysokie ceny paliwa. Tak naprawdę w Polsce dzięki tym działaniom, które wprowadził pan premier, rząd, Sejm poprzez ustawy, tak naprawdę mamy paliwo, które jest tańsze jak po drugiej stronie granicy czeskiej czy niemieckiej, bo ja przecież mieszkam na pograniczu polsko-czeskim. Czesi masowo w dalszym ciągu przyjeżdżają, tankują, robią masowo zakupy i cały czas mówią, no u was jest taniej, u was jest taniej.
Przyjeżdżają?
Czyli tak naprawdę te działania, które my podejmujemy, są bardzo dobre i one w dużym stopniu jednak ograniczają, troszeczkę niwelują to, co tak naprawdę dzieje się na terenie Unii Europejskiej, Europy i tam w niektórych też częściach kraju.
Mhm.
Miejmy nadzieję, że wojna, ja bym oczywiście sobie tego życzyła i pewnie pani i radiosłuchacze też, żeby jak najszybciej zakończyła się i ta sytuacja związana właśnie.
Tylko żeby się zakończyła zwycięstwem Ukrainy oczywiście.
Tak, oczywiście, ale i też ta sytuacja wtedy radykalnie, radykalnie zmieni się.
To jeszcze jeden cytat z Donalda Tuska, bo tak dzisiaj rozmawiamy trochę o mobilizacji struktur partii w regionie. No, opozycja też się mobilizuje, Platforma Obywatelska też jeździ po terenie, PSL ma takie spotkania, Polska 2050 również ma takie spotkania, Lewica też wyrusza w Polskę, więc będzie się działo, ale lider Platformy mówi, składam publiczne przyrzeczenie, że my te wybory wygramy.
Pan Donald Tusk składał wiele przyrzeczeń. Ja pamiętam dokładnie, jak zapowiadał, mówił o tym, iż nie będzie podwyżki VAT-u. Wygrała Platforma Obywatelska, co w pierwszej kolejności zrobiła? Podniosła stawki VAT. Nie pamiętam, co mówił. Nie będzie podnoszenia wieku emerytalnego. Co zrobiła Platforma Obywatelska? W momencie, kiedy wygrała?
Wiek emerytalny podniosła. Dla kobiet o 7, dla mężczyzn o 2, tak? Bo było 65 chyba.
Mhm. Mhm.
W każdym bądź razie, jakbym się odniosła do tych słów Donalda Tuska, nie wierzę. Nie wierzę w ani jedno słowo politykowi, który pokazał poprzez 8 lat sprawowania władzy, jak traktuje Polaków. Odwrotnie to, co mówił w kampanii, odwrotnie, jeszcze raz podkreślam, odwrotnie to, co mówił w kampanii. Obiecywał Polakom, robił dokładnie odwrotnie.
To
Za zagrabienie OFE. Cóż, powiedział, przecież te pieniądze nie są prywatnymi środkami finansowymi. To są państwowe. Dzisiaj też się mówi dużo o wolnych sądach. Te wolne sądy to są chyba zgodnie z doktryną Neumanna. Pamięta pani, co Neumann mówił? Ciekawa jestem, czy też radiosłuchacze pamiętają.
czyli pani poseł, bo już tak zmierzając do końca, te przyszłe wybory będą oceniane pod względem wiarygodności. Tak pani sądzi? Wyborcy będą oceniać.
Powiem tak, ja myślę, że to chyba zawsze się tak odbywa, że przede wszystkim mieszkańcy naszego kraju oceniają poszczególne opcje polityczne, to, co kto, mając odpowiedni też czas i szansę na zrealizowanie swoich założeń, swoich obietnic i swoich propozycji.
Co kto powiedział, że zrobi, a co zrobi.
No ja myślę, że to jest bardzo ważny element, bo ja zawsze powtarzam, co niektórym politykom Platformy Obywatelskiej i ten cytat bardzo wspaniale się do nich wpisuje. Są tacy, co mogą więcej obiecać niż inni dać. I taki jest właśnie Donald Tusk. Obiecać może dużo, ale jeśli chodzi o dawanie, no to już jest z tym duży problem. I myślę, że tą puentą zakończę.
Mówiła Katarzyna Czochara, poseł Prawa i Sprawiedliwości, szefowa okręgu numer 51.
51, tak.
Obejmującego powiaty, tylko dodam, bo to nowa sprawa, możemy jeszcze wzmocnić, powiaty nyski, brzeski, kluczborski, namysłowski i prudnicki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
Otwarty mikrofon Radia Opole.